Witam Państwa serdecznie. Dzisiaj będzie taki dość kontrowersyjny temat. Wywołuje w społeczeństwie dość duże dyskusje i dzieli społeczeństwo na dwie grupy. Jedna twierdzi, że smog elektromagnetyczny to jest coś bardzo negatywnego i szkodzi naszemu organizmowi. Natomiast inna grupa mówi, że absolutnie to jest tylko rozwój technologii, jest to tylko korzyść dla nas i dla zdrowia negatywnych skutków nie ma. I chcę z Państwem na ten temat dzisiaj podyskutować, bo ja osobiście należę do tej grupy osób, które uważają, że niestety, nie zważając na to, że ta technologia sprawia, że nasze życie jest bardzo wygodne, to niesamowicie szkodzi naszemu zdrowiu. I popatrzmy na to, jakie są fakty. Elektrosmog ogólnie to jest suma wszystkich oddziaływań w zakresie promieniowania elektromagnetycznego, pochodzącego jak ze źródeł naturalnych, tak i sztucznych. I w ostatnich latach, w związku z tym, że mocno rozwinęła się technologia, to rzeczywiście ilość tych urządzeń elektrycznych w naszych domach jest po prostu niesamowicie duża i to wpływa negatywnie na nasz organizm. Wiele osób się skarży na bóle głowy, na spadek libido, na mdłości, na zmęczenie, na niepokój, na stany depresyjne, a nawet takie próby samobójcze. I niektórzy eksperci twierdzą, że to mogą być objawy tak zwanego, tak zwanej nadwrażliwości na elektrosmog. Natomiast W H O zaprzecza, że to pole elektromagnetyczne jest odpowiedzialne za pogarszenie się stanu zdrowia w społeczeństwie. Na czym to wszystko polega? Czy my w ogóle jesteśmy w stanie w jakiś sposób sobie pomóc, w jakiś sposób zniwelować ten smog elektromagnetyczny? To Wam chcę właśnie dzisiaj pokazać, jakie ja stosuję sposoby i czego się dowiedziałam ogólnie na ten temat. Ja się nazywam Natalia Samarec, jestem naturopatką i promotorką zdrowego stylu życia, a Państwo jesteście na kanale Zdrowie, Uroda i Fitoterapia. Tu mówimy właśnie o naturalnych sposobach wspomagania swojego organizmu. I zobaczcie, jeżeli chodzi ogólnie o elektryczność, to warto o tym najpierw powiedzieć, że otacza ona nas wszędzie, nawet znajduje się w nas samych. Co chwilę przez nasze komórki jest produkowany prąd, impulsy elektryczne. Dzięki nim układ nerwowy komunikuje się z naszym mózgiem, wysyła sygnały, mózg z kolei wysyła sygnały do serca, do mięśni, żeby się skurczały, żeby dobrze pracowały, funkcjonowały. Co się stanie, jeżeli na to nasze naturalne pole wewnętrzne, które reguluje pracę organizmu, będą wpływać mocne inne pole elektryczne? Czy to będzie miało jakiś wpływ? Myślę, że tak, bo jeżeli nasz organizm tak mocno reaguje na zmiany atmosferyczne, reaguje na przykład na prądy wodne, no to oczywiście, że będzie reagował na różne inne prądy z tych urządzeń sztucznych. No nie ma innej możliwości. Oprócz tego błona komórkowa ludzkiego ciała posiada polaryzację, to znaczy ta Wewnętrzna strona błony komórkowej, ona ma jony ujemne, a ta zewnętrzna dodatnie. I to stwarza odpowiedni mechanizm dlatego, by komórka mogła dobrze funkcjonować, między innymi, żeby zadbała o odpowiednie proporcje składników mineralnych, które się znajdują wewnątrz, które się znajdują na zewnątrz komórki. Ilość tych ładunków ujemnych i dodatnich w środowisku też wpływa na to, jak komórki naszego ciała będą funkcjonować. Prawidłowy stosunek jonów ujemnych do dodatnich w powietrzu, które nas otacza, powinno być jeden przecinek dwa do jednego. I wtedy nasz organizm dobrze funkcjonuje, dobrze się czuje. Ogólnie takie zjawiska niektóre w przyrodzie bardzo fajnie nam pomagają. Na przykład burza, kiedy jest wyładowanie w atmosferze, no wytwarza dużą ilość jonów ujemnych. I wtedy my czujemy, że to powietrze jest takie rześkie i nam się tak fajnie oddycha po burzy. I wszyscy o tym wiemy, tak, że to pozytywnie na nas wpływa. Natomiast jeżeli chodzi o wszystkie urządzenia, które produkują pole elektromagnetyczne, to one wytwarzają bardzo dużą ilość jonów dodatnich, nadmiar których powoduje, że zaczynamy się czuć bardzo źle. Jakie skutki mogą być? Zaburzenie właśnie wymiany tych jonów wewnątrz komórki. Komórka przestaje dobrze funkcjonować. I nie zważając na to, bo bardzo często właśnie W H O w pewnych swoich dokumentach pisze, że nie ma badań potwierdzających, że pole magnetyczne niszczy D N A komórki, że po prostu nie jest w stanie tego zrobić. Może nie jest w stanie uszkodzić samo D N A komórki. Ja fizykiem nie jestem, aż tak głęboko w tych wszystkich procesach się nie znam. Natomiast wiem, że zaburza proces naprawy D N A, a my mamy w otoczeniu tyle innych czynników niekorzystnych, które to D N A mogą uszkodzić. I dobrze, żeby ten nasz wewnętrzny mechanizm naprawy jednak działał i nic go nie zaburzało. Niestety przyspiesza się też przy nadmiarze tych jonów dodatnich stres oksydacyjny w naszym organizmie, a stres oksydacyjny powoduje tworzenie się komórek nowotworowych. Zmienia się też gęstość płynów ustrojowych, co zaburza cały proces krążenia i dotleniania naszych, naszego organizmu. I zakłóca się procesy w komórkach nerwowych i mięśniowych, bo to one najbardziej się kurczą, najbardziej właśnie reagują na te wszystkie impulsy elektryczne. Powoduje też wzrost temperatury w tkankach naszego ciała. I teraz zobaczcie, doktor Felix Gade-Sulman, kierownik Wydziału Farmakologii Stosowanej Uniwersytetu Hebrajskiego w Jerozolimie, twierdzi, że jony dodatnie oddziaływują niekorzystnie, zwłaszcza na układ oddechowy, nerwowy i hormonalny. To dlatego eksperci twierdzą, że smog elektromagnetyczny, pamiętacie co na początku powiedzieliśmy, może spowodować bardzo mocne zaburzenia w układzie nerwowym, może wywołać depresję, a nawet próby samobójcze. Każdy z Państwa na pewno słyszał, że nie wolno budować domów pod liniami wysokiego napięcia.
I są nawet pewne normy określone dla pola elektrycznego. Na przykład tereny mieszkaniowe no nie mogą mieć, jeżeli chodzi o pomiary tego pola, powyżej tysiąca woltów na metr przestrzeni. Natomiast tereny niezamieszkałe, ale dostępne dla ludzi, dziesięć tysięcy woltów na metr. I zobaczcie, jeżeli ktoś stworzył takie normy, to znaczy, że jednak przekroczenie tych norm jest szkodliwe dla organizmu. To jest fakt, od lat to jest wiadomo. Kiedy normy przekraczamy, rozwijają się bardzo poważne problemy zdrowotne. Ale problem możliwe, że polega na tym, że nie rozwijają się od razu, że wchodzisz pod linię wysokiego napięcia i nagle bardzo źle się czujesz. Tylko po jakimś czasie, po latach powstają te zmiany na skutek tych ciągłych, stałych wpływów negatywnych na nasz organizm. I po latach rzeczywiście te objawy mogą się pojawić, takie jak bóle mięśni, bóle głowy, mdłości, zaburzenia rytmu serca, spadek odporności i tak dalej. Problem tylko w tym, że my te wszystkie objawy niekoniecznie będziemy kojarzyć z tym, że no gdzieś jakaś antena jest bardzo blisko, bo nowe nadajniki non-stop gdzieś powstają i promieniują i że te fale do nas się dostają. Nam czasami się wydaje, że takie grube ściany wokół, to na pewno to nie szkodzi. A niestety szkodzi i to bardzo poważnie. Na co dzień natomiast, nawet jeżeli nie mieszkamy gdzieś w okolicy tych linii wysokiego napięcia, to my mamy tak dużo różnych niekorzystnie działających na nas urządzeń elektrycznych, że sami sobie stwarzamy te ogromne pole negatywne w naszych domach. Na przykład, ile telefonów jest w naszej rodzinie, jeżeli tak policzymy, jakie mocne fale one wytwarzają i jak zaburzają pracę komórek mózgowych. O tym też jest bardzo dużo artykułów. Niestety coraz młodsze dzieci zaczynają korzystać, czy to dzwonią przez telefon, czy się bawią w jakieś gry. I my niestety czasami się cieszymy nawet, mówimy, że o, zobacz jaki maluch, a on się już na tym zna. I zapominamy, że te wszystkie fale niestety bardzo mocno wpływają na taki jeszcze niestabilny układ immunologiczny, na te rozwijające się dopiero jeszcze komórki nerwowe i mózgowe. I teraz Wam przygotowałam taką tabelkę. Zobaczcie, jak wygląda moc, częstotliwość tych fal, które no, wokół nas, które nas otaczają, czy to z telewizji, czy to z Wi-Fi, czy mikrofala. I zobaczcie, szczególnie chcę zwrócić uwagę na przykład na Bluetooth, na Wi-Fi, które tak często wyszukujemy, żeby było mocne, żeby ten sygnał tak fajnie łapało, żebyśmy mogli rozmawiać. Zobaczcie, na przykład mikrofala, nawet jak ktoś z niej nie korzysta, mam nadzieję, że już mało kto korzysta z tej mikrofali w domu, bo wiemy, że i tak nic żywego tam nie zostaje, bo to zabija te składniki biologiczne aktywne w jedzeniu. Natomiast dwa tysiące czterysta pięćdziesiąt megaherców produkuje nam mikrofala. I w ten sposób ona potrafi ugotować jajko, ugotować mięso i dokładnie tyle samo produkuje nam telefonia komórkowa.
Jak to działa przez dłuższym czasie? To, że promieniuje, to, że podnosi temperaturę. Niektórzy mówią, a to nie tak mocno podnosi, a no nie tak mocno promieniuje. Ale jeżeli to non-stop, jeżeli my z Wami już funkcjonujemy przy komórce, przy uchu pół dnia. Tak jak ja na przykład bardzo często rozmawiam, ale rozmawiam już nie przykładając telefon do ucha, o tym też Wam na końcu powiem, jakie no, takie sposoby zwykłe, proste, naturalne można zastosować, żeby jednak tego negatywnego wpływu uniknąć. No i już nie dyskutuję na temat pięć G. Zobaczcie, dwadzieścia sześć gigaherców. Już nie mega, tylko gigaherców. I znowu nam mówią, że wcale to takie szkodliwe nie będzie. O tym, jak będziemy z tym walczyć, to porozmawiamy później, ale już teraz, jak już zaczęliśmy o tych komórkach, chcę zadać Wam pytanie. Jeżeli są panowie, którzy oglądają to wideo, gdzie nosicie komórkę? Gdzie nosicie swój telefon? W którym miejscu? I kochane panie, zwróćcie na to uwagę. Najczęściej panowie noszą telefon albo blisko serca, gdzieś tu w kieszeni marynarki, albo koszulki, albo blisko narządów płciowych, w kieszeni spodnich. I to może wywołać bardzo poważne problemy, owszem, z czasem, ale czy to ma znaczenie, jutro zachorujesz na nowotwór, czy za pięć lat? Chyba nikt nie chce. Dlatego zadbajmy o to, żeby przynajmniej te nasze urządzenia nie były tak blisko naszego ciała. I zobaczcie, gdzie w ogóle te domowe źródła elektrosmogu możemy zobaczyć. No przede wszystkim instalacje elektryczne, wszystkie przewody w ścianach, tak naprawdę całe nasze domy i mieszkania są okablowane i w tych kablach cały czas płynie prąd. Dodatkowo te wszystkie kable, które u nas wszędzie leżą w domu, bo są podłączone różne urządzenia, czy to telewizor, czy komputer, czy ładowarki, wszędzie te kable są. Jak są podłączone, płynie tam prąd, wytwarza nam pole elektromagnetyczne. Przewody, które dostarczają prąd do domu. Popatrzmy na naszą kuchnię. Ile my mamy tam urządzeń? Lodówka, kuchenka elektryczna, okap mikrofalowa, kuchenka, jeżeli ktoś ma mikser, czajnik elektryczny i tak dalej. W łazience to samo. Pralka, suszarka do włosów, prostownica, maszynka do golenia, zwykła żarówka, w każdym pokoju mamy ich kilka. Skrzynki rozdzielcze i transformatory, telewizory, a jeszcze piloty, żeby nie wstawać, anteny satelitarne. Jak często my korzystamy z komputera lub laptopu? Teraz w domu ich jest coraz więcej, no bo jesteśmy w domach pozamykane, bo dzieci w domu muszą się uczyć. Ile czasu one przy tym spędzają? A routery, a Wi-Fi, no tak, żeby wszyscy mieli ten internet, a jeszcze żeby był mocny. I zobaczcie, z tymi, z tym Wi-Fi, z tymi routerami. Pani Barbara Galdzińska-Galik z Fundacji Instytut Badań Elektromagnetycznych przedstawiła, co jest napisane na takiej instrukcji obsługi jako ostrzeżenie u, od producentów routerów, niemieckich i francuskich producentów. I to tych produktów, które są dostępne na rynku polskim. Piszą tam, że nie wolno, by w pokoju przebywały dzieci i kobiety w ciąży, żeby ten router znajdował się jak najdalej od brzucha kobiety.
I router może się znajdować jak najdalej, chociaż jeżeli pomieszczenia są małe, to jednak i tak wszędzie promieniujemy. Po to je instalujemy, żeby ten sygnał był jak mo- najmocniej i żeby to łapało i żeby sobie pooglądamy, czy popiszemy coś na telefonie i kładziemy go obok. Słuchajcie, no musimy się zastanowić, to jakie niesamowite niebezpieczeństwo jest wokół nas. Te różnego rodzaju nadajniki, a jeszcze dodatkowo wchodzi pięć G, to my, kochani, musimy zastanowić się, co z tego wyjdzie. I teraz Wam przedstawię badania, ekspozycja owadów na pola elektromagnetyczne. W wynikach tych badań jest zaznaczone, że może to doprowadzić do zmian w zachowaniu, w fizjologii, w morfologii owadów ze względu na wzrost temperatury ciała spowodowany ogrzewaniem dielektrycznym. Nie ma możliwości podobnych badań zrobić na ludziach. No, po pierwsze, to jest długotrwały proces. Po drugie, to jest tak naprawdę celowe narażanie człowieka, no, byłoby na ogromne niebezpieczeństwo. No, nikt na ludziach takich badań nie robi, ale pszczoły to jest organizm żywy i jeżeli to tak na nie wpływa, no to tak samo to wpływa na nas. Natomiast czy my jesteśmy w stanie z Wami w ogóle określić, jakie to pole jest teraz wokół nas, jakie to pole jest w tych miejscach, gdzie się znajdujemy? Kiedy idziemy do galerii i też znowu takie szukamy miejsca, gdzie jest dobre Wi-Fi, żeby sobie jeszcze poczatować, żeby komuś zadzwonić. I zobaczcie, pan Janusz Mikuła z Politechniki Krakowskiej powiedział, że na poziomie instytucji państwowych nie ma należytej kontroli poziomu smogu elektromagnetycznego na terenie Polski. Niestety. I jeżeli nawet popatrzymy na taką analizę, która była zamieszczona na stronie Najwyższej Izby Kontroli, zobaczcie ten artykuł. Kontroli nie ma, a promieniowanie harcuje. Było zaznaczone też w wielu publikacjach, że w dużych miastach jest tylko piętnaście punktów pomiarowych i te pomiary wykonywane sporadycznie, nie ma odpowiednich urządzeń, mało tego, społeczeństwo w ogóle nie jest informowane o zagrożeniach i te wyniki w ogóle nie są miarodajne. My tak naprawdę nie wiemy, w jakim środowisku mieszkamy i co nam zagraża. Nie jest ten temat naświetlany. Natomiast jeżeli my z Państwem nie zadbamy sami o swoje zdrowie i o swoje rodziny, no tak naprawdę nikt inny o nas nie zadba. I co my z Wami możemy zrobić? Takie bardzo proste, znane wskazówki, to co ja na przykład też stosuję. Wyłączać z gniazdka wszystkie urządzenia, które obec-, obecnie nie używamy, bo przecież u nas wszystko jest popodłączane i my wiemy, że tylko na pilocie to wyłączyłem, a nadal do gniazdka telewizor, nadal do gniazdka komputer, nadal do gniazdka ładowarka, nawet jak nie jest potrzebna. Odłączyłem telefon, ale niech to będzie, bo przecież to wygodne, bo przecież później trzeba będzie się schylić i to wyłączyć. No właśnie, a trochę ruchu się przyda, także może przynajmniej po to się poschylać i powyłączyć to wszystko, żeby jeszcze i nie szkodziło to naszemu organizmowi, bo urządzenia elektryczne podłączone do sieci nadal emitują pole elektromagnetyczne, nawet jeżeli urządzenia są odłączone.
Też popatrzmy, jak trzymamy telefon. Unikajmy trzymania telefonu bezpośrednio przy uchu. Korzystajmy ze słuchawek lub rozmawiajmy w trybie głośno mówiącym. To nie zniweluje problem całkowicie, ale badania pokazują, że im dalej urządzenia od naszego ciała, odległość ma ogromne znaczenie, tym jednak tych fal będzie mniej. Nie korzystajmy też z, z telefonu w czasie ładowania oraz w czasie, kiedy telefon wyszukuje sieć, bo wtedy to promieniowanie będzie znacznie większe. I na obecną chwilę my możemy znaleźć różne propozycje na rynku, jak to pole można niwelować. Są różne tkaniny z nicią srebrną, są polimery, też są różne osłonki, neutralizatory, które można przyklejać, takie małe, okrągłe, czy to do komputera, czy to do telefonu, które będą troszeczkę niwelować właśnie ten szkodliwy wpływ. Natomiast no, to są pojedyncze jakieś zabiegi, gdzie my możemy przykleić na telefon, na jeden komputer, ale jeżeli chodzi o to całe okablowanie, jeżeli chodzi o to wszystko, co w naszym domu się dzieje, no to troszeczkę inaczej trzeba do tego też podejść i tu się sprawdzi jonizacja. Ogólnie czym jest ta jonizacja? Jonizacja to jest takie zjawisko naturalne, które występuje w okolicach wodospadów, w lasach, przy burzy. To jest tworzenie takich ładunków ujemnych. O nich na początku już wspominałam, kiedy my odczuwamy rześkie powietrze, kiedy ogólnie poprawia się nasze samopoczucie. I jednym z takich fajnych sposobów na wspomaganie swojego organizmu, wprowadzenie trochę tych jonów ujemnych, to jest spacer po lesie, odpoczynek na łonie natury i róbmy to zawsze, jak tylko jest możliwość. A tak naprawdę to trzeba po prostu sobie zaplanować. I trochę tego lasu możemy zabrać też do domu. Chodzi mi o rośliny. Im więcej roślin doniczkowych będzie w naszym domu, tym, tym lepiej. Nie takie malutkie doniczki, oczywiście. Żeby to miało sens, to tej roślinności no, musi być dość dużo. I to dodatkowo bardzo ładnie wygląda, ale Państwo, którzy mają w domu rośliny, na pewno wiecie, że powietrze jest zupełnie inne i na przykład bardzo fajnie się sprawdza paprotka, bo ona produkuje doż-, dużo jonów ujemnych. Polski badacz Tyczka zbadał i potwierdził, że tereny wodospadów mają ekstremalnie wysoką ilość jonów ujemnych. Zauważył również, iż pomieszczenia ogrzewane, takie w których my na co dzień się znajdujemy, mają duży deficyt tych jonów ujemnych i że te jony trzeba dodawać. No oczywiście takiego dużego wodospadu do domu nie zabierzemy. Możemy jakieś takie domowe, małe, ozdobne stosować, ale tak naprawdę no, tych jonów będzie bardzo mało od takiego małego urządzonka, chociaż jeżeli wszystkiego będzie po troszeczku, tu będzie fajny kwiatek, tu będzie jakiś mini wodospad, dodatkowo będziemy mieli takie lampy, na przykład jak lampy solne, ogólnie minerały, tak jak bursztyn, bardzo fajnie działają na nasz organizm pozytywnie i takie lampy mogą być z żarówką, a mogą być takie, że do środka wstawia się świeczka Ja na przykład mam dwie w sypialni przy każdym łóżku z strony męża i z, i z mojej strony, żeby to włączyć wieczorem też, żeby te lampki jeszcze jak włączone, no to jeszcze więcej oddają tych jonów ujemnych, poprawiają w ogóle atmosferę, jakby ten powietrze w sypialni, dobrze bardzo się wtedy śpi. U dziecka mamy w ogóle taką ogromną lampę, która stoi na podłodze i to jest też bardzo fajny sposób, jeżeli różne proste sposoby będziemy mogli zastosować u siebie w domu. Natomiast dodatkowo ja mam jeszcze urządzenie do jonizacji i uważam, że w naszych czasach ono być powinno. To jest taki zintegrowany generator anionów Wenon. Ja Wam go pokażę. Tu u mnie jest. Mam nadzieję, że Wam będzie widoczny. Bardzo prosty w używaniu, ze względu na to, że on produkuje te jony ujemne, to od razu wyczuwalne jest. Ja Wam pokażę, jak to działa. Wyczuwalne jest to świeże powietrze. Wystarczy po prostu nacisnąć i to może pracować wtedy, kiedy na przykład tak jak ja teraz pracuję przy komputerze, mogę sobie tu postawić i niech on mi po prostu zniweluje te pole, które tu od komputera będzie promieniować. Ja to włączam i wtedy, kiedy pracuję przy komputerze i wieczorem później zabieram do innego pokoju, jeżeli chcę gdzieś odpocząć, tylko posłuchać muzyki, ale znowu takie to wszystko urządzenie elektryczne. Albo jeżeli w kuchni też coś robię, to tam ze sobą zabieram, bo tam jest ogromna ilość tych wszystkich urządzeń i takie jonizowanie powietrza bardzo się przyda. Bardzo fajne, bardzo proste urządzenie. Ja jeszcze dlatego go lubię, że to jest takie wielofunkcyjne urządzenie. Kiedyś nagrywałam takie filmiki o ozonowaniu, bo to jest ozonator z funkcją jonizowania. Wy możecie sobie zobaczyć na moim kanale, bo mówiłam o ozonowaniu powietrza, co pozwala i usunąć grzyby, i bakterie, pleśnie i tak dalej, i o oczyszczaniu ryżu z arsenu. Także u mnie to jest ulubione urządzenie w domu, które bardzo często używam, a linki do filmików, jeżeli będziecie zainteresowani, to wrzucę Wam w opisie pod tym wideo. I ten jonizator jeszcze fajny dlatego, że on poprzez neutralizację tych jonów dodatnich oczyszcza nam powietrze, oczyszcza i z wirusów, i z bakterii, i z zapachów, i z roztoczy. Bardzo jest wskazany też dla alergików. Po prostu wyłapuje te wszystkie latające w powietrzu cząsteczki i dlatego oddychamy świeżym powietrzem. Nawet jak popracuję troszeczkę, to odczuwa się, że to powietrze staje się czystsze, troszeczkę chłodniejsze, rzeczywiście takie rześkie i to jest niesamowite, dość szybko to odczujecie, no ale ja zostawiam na dłużej, żeby po prostu ten cały smog w domu usunąć, bo Mam bardzo wygodny dom, ale on cały jest na elektryczności. Wszystko tu jest okablowane, wszystko działa, żeby nam się wygodnie żyło, ale trzeba, żeby tylko, nie tylko wygodnie, a jeszcze długo i zdrowo, żeby to wszystko nam nie zaczęło w pewnym momencie szkodzić. Warto też wiedzieć, bo to muszę wspomnieć, że skutkiem stosowania jonizatorów w domu bardzo często jest to, że trochę więcej kurzu. Żebyście Państwo nie zdziwili. To nie dlatego, że on wytwarza kurz, nie. Tylko że ten kurz lata w powietrzu na tych wszystkich cząsteczkach dodatnich i kiedy są cząsteczki neutralizowane, on po prostu opada. Także lepiej niech opada i my sobie sprzątniemy wilgotną ściereczką, niż będziemy to wszystko wdychać. Wtedy człowiek dopiero zdaje sobie sprawę, no co tak naprawdę wdychamy z tym naszym powietrzem, chociaż wydawałoby się, że przecież pomieszczenie się wietrzy, otwiera się okna, a jednak tego kurzu i tych różnych drobinek w powietrzu znajduje się bardzo, bardzo dużo. Natomiast no też może Państwo wiecie, że koty produkują dużo jonów ujemnych i są dla nas takimi bardzo fajnymi towarzyszami w domu. To jest nasza kotka jedna z dwóch, to jest nasza Masia. To właśnie bardzo lubię spać przy komputerze albo tak jak teraz na drukarce, na słuchawkach, po prostu przychodzi, kładzie się tu obok. Jak my z mężem pracujemy, to ona jest razem z nami. I bardzo fajnie, że nam pomaga niwelować też te wszystkie jony. Także zobaczcie, trochę kwiatów, trochę zwierząt, jakieś minerały, jonizator w domu, prawidłowe stosowanie tej komórki nie przy uchu, tylko można porozmawiać normalnie. Dobrze, że kiedy rozmawiamy przez wideo, komunikator, no to przynajmniej ta odległość jest. Pamiętać też, żeby te dzieciaki nasze miały odpowiednią odległość, kiedy rozmawiają, kiedy grają w jakieś gry. Jednak trzeba ograniczać ilość czasu spędzonego przed różnymi urządzeniami. I mam nadzieję, że coś Państwu przybliżyłam i jestem też bardzo ciekawa, co Państwo na ten temat myślicie. Co Wy jeszcze stosujecie jako odpromieniacze? Bo może na przykład słyszeliście, że też kasztany bardzo dobrze usuwają tą negatywną energię. Bardzo dobrze też, bo one produkują te jony ujemne, jedynie, że no to są świeże kasztany, tak? No i jest w sezonie, kiedy świeże, to jak najbardziej i trzeba je wymieniać, ale tak, żeby to było regularne na co dzień, no u mnie jonizator się sprawdza. Co się sprawdza u Państwa? Napiszcie bardzo proszę, będę Wam bardzo wdzięczna. Jeżeli chodzi o taki jonizator jak mój, właśnie ten wenon, to ja Wam podam link w opisie pod tym wideo. Osobiście ja korzystam z tych urządzeń, które są w sklepie Moc Soków. Tam jest niesamowita obsługa, zawsze można dopytać, jeżeli jest jakaś potrzeba. Także będziecie chcieli, możecie jeszcze podczytać o tym wszystkim, co to urządzenie robi. Tam na stronie jest fajnie opisane, jakieś tam wideo dodatkowe możecie zobaczyć. A ja Wam bardzo dziękuję za uwagę, życzę Wam wszystkiego najlepszego, dużo zdrówka i do zobaczenia w następnych nagraniach.